Cześć, ja jestem Ignaf i dzisiaj pokażę wam rower elektryczny, który rozpędza się do 50 km na godzinę. Jesteśmy teraz z Markiem z CyklonEbike i chciałem na początku zapytać, w ile składacie taki rower, bo one są robione na zamówienia, prawda? To nie jest tak.
Tak, ten model zajmuje nam złożenie nam około 4 dni
O, to szybko.
w 4 osoby.
I bo to są wszystkie tak jakby składacie, nie zamawiacie z żadnych Chin i jest to...
Znaczy nie, no są komponenty, które są z Chin, na przykład, nie wiem, manetka.
No tak, ale... Tak, tak.
No.
Ale ogólnie sami składacie, tak?
Tak, tak. Baterie robimy sami, uzbrojenia silników w bardzo wielu przypadkach są nasze, tutaj polskie. Szprychy, koła, staram się jak najwięcej części, żeby było z Polski, które są możliwe.
No.
No, są elementy, które zamawiamy, typu na przykład rama, a na przykład tutaj to zlecamy produkcję w Polsce.
Jaki zasięg osiągniemy? Tak jeżdżąc trochę po mieście, tak średnio, nie wiem, 40 na godzinę powiedzmy. To jest dość szybko pewnie.
No, 40 na godzinę na rowerze to jest dosyć szybko, tak?
Tak.
Ale przy 40 na godzinę sądzę, że zasięg byłby w granicach 70-80 km.
I w ile można naładować?
Standardową ładowarką mamy 27 Ah, ładowarka jest bodajże 6,5 Ah. 27 podzielić na 6,5 i wychodzi nam czas ładowania. Moc generowana na silniku szczytowa to jest 3000 W, moc nominalna to jest 1500, zdaje się, że 1500 W, musiałbym sprawdzić.
Tak. No, chciałem dodać, że onboard na przykład ma dwa silniki po 250 W, także tutaj jest naprawdę o wiele, tak.
Mhm. Mocy nominalnej. No.
Także jest o wiele większa moc naprawdę. I jakie są porty tutaj? Słyszałem, że jest USB i do czego może służyć to USB?
No nie wiem, możesz sobie podłączyć telewizor. No. <laughs> Jest to 2-amperowy port, dodatkowo jest możliwość wyciągnięcia 12 V. No i wtedy mamy na przykład możliwość, nie wiem, podłączenia oświetlenia bajka na przykład. Możemy sobie zrobić na przykład, nie wiem, neony, LEDowe i tak dalej.
A.
Możemy podłączyć sobie na przykład, nie wiem, jakieś głośniki.
Tak. Tak. I jest port do ładowania.
Tak, jest port do ładowania, jest też port do szybkiego ładowania XLR, które jak ktoś gra na gitarze i tak dalej, ma trochę więcej wspólnego z muzyką, no to jest to bardzo popularne gniazdo mikrofonowe. Jest często stosowane w e-bike'ach z racji tego, że wytrzymuje o wiele wyższe prądy niż standardowe gniazda ładowania, nie wiem, na wtyczkę do zasilacza typu Philips i tak dalej. Wytrzymują o wiele większe prądy i możemy dzięki temu stosować o wiele większe ładowarki z większą mocą ładowania i ładują się o wiele szybciej i dalej bezpiecznie.
Ten model jest wyposażony w stacyjkę. Przekręcając stacyjkę, odpalamy światła i kierujemy moc do wyświetlacza i do sterownika. Tak, kluczyk jest oczywiście wyjmowany. Mamy dopiero możliwość uruchomienia całego systemu e-bike'a, który uruchomiłem tym przyciskiem, po czym włącza nam się wyświetlacz. Wyświetlacz sam w sobie ma również podświetlenie, no ale mamy godzinę 13, 14, no już coś widać, te niebieskie podświetlenie. W zależności od tak naprawdę od tego, co klient wybierze, mamy możliwość i wersji danej, tak? W wersji Monster zawsze kluczyk jest tutaj, w wersji Monster Plus Extreme może być włącznik z taką tabliczką, czasami widać u nas na zdjęciach, ewentualnie kluczyk na kierownicy, tak? Ponieważ w wersji Monster Plus i Extreme bateria jest tak naprawdę odtąd dotąd i ten kluczyk się nie mieści. Dlatego go przenosimy tutaj, ewentualnie dajemy przycisk.
Mhm. A ile jest trybów jazdy? Ograniczników tak jakby.
Znaczy nie, ograniczników nie ma, e-bike nie ma żadnych ograniczeń. Mamy 6 trybów jazdy.
Mhm.
Mamy 5 trybów wspomagania, 1, 2, 3, 4, 5. Na każdym trybie działa manetka. Mamy również tryb 0, gdzie jest wyłączone wspomaganie i działa tylko i wyłącznie manetka.
A na tej manetce też są jakieś tryby, czy ona już po prostu jest na maksa?
Manetka jest zarówno wspomaganie, jak i manetka jest w pełni programowalna. Standardowo ustawiamy na manetkę 100% mocy, ale można ustawić tak, że na danym trybie wspomagania, pedałowania, można ograniczać też manetkę do danego procentu mocy.
Mhm.
Ważne jest to, że my ustawiamy e-bike'a na ustawienia standardowe, ale każdy klient ma zawsze możliwość zmiany tych ustawień samodzielnie i nie traci przy tym żadnej gwarancji. Jest to funkcjonalność sterownika wyświetlacza, którą oferuje dany model.
Rower nie jest zrywny. Kiedy mamy włączone wspomaganie, czuć lekko, jak silnik zaczyna pracować, ale jest to wręcz przyjemne, więc tutaj jest ok. Amortyzatory bardzo dobrze pracują, naprawdę się płynie. Czy rower da się podnieść? Da się podnieść. O, jak widać, waży 38 kg, więc można go jakoś wnieść, chociaż nie jest to zbyt proste, tak? To nie jest normalny rower, mamy baterię, która dużo waży, ale da się podnieść. Takie informacje znajdziemy na wyświetlaczu. Dzięki Cyklon E-Bike za wypożyczenie roweru. Rower maksymalnie rozpędza się do 50 na godzinę. Ja tyle nie pojechałem, więc czuję, że mógłbym jeszcze potestować, więc nie mam niestety pełnego obrazu na ten temat. Jeździło się fajnie, na pewno amortyzatory są super. Hashtag tylko desk.
Także to wszystko w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że się Wam podobał. Jeśli tak, to możecie zostawić łapkę w górę i wejść w link poniżej, tam jest link do CyklonEbike, do sklepu. I to wszystko. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!